Postąp tedy wśród orszaków za te mury polskich królów.
Dziś postanowiliśmy wspólnie z Radą Miejską zwołać po raz pierwszy w historii po wiekach posiedzenie sesji Rady Miejskiej w szczególnym miejscu. W miejscu, który, które jest symbolem historii państwa polskiego, w miejscu, które jest również symbolem województwa świętokrzyskiego.
Się kłaniajcie. Głos Pański deszcz leje, głos Pański grom srogi.
Tytułu honorowego obywatela dla kolejnej już w naszej gminie osoby, dla pana Adama Jarubasa, marszałka województwa świętokrzyskiego.
Chęciny rozwijają się, to miasto, ta gmina rozwija się, bo żyją i pracują tutaj wspaniali ludzie. Kilkakrotnie pan burmistrz użył słowa zasługi. Ja absolutnie nie mogę się zgodzić z takim ujęciem, powiedzmy, mojej skromnej działalności na rzecz tej gminy, bo staram się zawsze, gdzie jestem, wykonywać swoje obowiązki jak najlepiej i moje, to w cudzysłowie, zasługi wobec chociażby dorobku pana doktora Kaliny to jest naprawdę niewiele. Jego pasja, jego zaangażowanie badawcze to jest, to jest coś, co naprawdę też temu miejscu nadaje specyficzny i taki bardzo mocny wizerunek. Chęciny.